Moi drodzy, mam gogle V R, mam kierownicę tutaj, pokazuję wam z biegami. I spróbujemy, ja chyba rok temu to odpalałem na V R, spróbujemy egzamin na placu manewrowym zrobić, tak? Kategoria B, normalny, wybierz samochód. Jakim się zdaje teraz egzaminy? Czymś małym? Jakimś Yariską? Coś, coś, nie wiem, czymś takim? Peugeot? No nie, w sumie nie wiem. Ważne, żeby była po, po lewej stronie. Okej, czymś takim. Uwaga. Okej. Czekajcie, ja muszę sobie zrestartować tylko pozycję. Dobra, i uwaga, jedziemy. Czyli tak. Przystąp do egzaminu. Pierw pasy. Światła gdzie się włącza? Światło. A nie, to nie. Kurde. <laughs> Dobra, teraz tak. Gdzie się światła włącza? Minus, plus. Zobaczę tylko. Lampy L dwa. L dwa. A jest. Przystąp do dynamiczny skręt. Dobra, moi drodzy, wszyscy gotów? Wszyscy są? Trzymacie kciuki? Jedziemy? Na czacie patrzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Jazda. Uwaga. A? O, jest. Dobra. Teraz zawracanie będzie. A?
Hops. Dobra. Teraz skręcamy maksymalnie w prawo, ale mam coś z kierownicą chyba nie tak. Wsteczny. Patrzymy w lusterka. Patrzymy tak. I uwaga. Dobra. Chyba jest git, tak? Dobra, jedziemy. Jedziemy dalej. To jest egzamin na placu manewrowym. Odchylenie od trajektorii. Co? Jezu, jakie to jest... Nie zdam nigdy tego egzaminu. To jest najcięższe. Ciężkie sprawa, ty. Nie śmiejcie się. Dobra, jedziemy. Jazda. Ciężko jest zdać. Ty, powiem wam, że w prawdziwości by było łatwiej zdać ten egzamin niż na V R-ze. A? Hopsa. Dobra. Teraz trzeba maksymalnie kręcić, bo to w tej grze trochę inaczej robimy niż w prawdziwym życiu. Ponowne włączenie wstecznego biegu. Może spróbować jeszcze raz. No. Czemu kręcę w miejscu? Czemu stoisz na torach? Czemu stoisz na torach? Czego stoisz na torach? Wracanie.
Sprzęgło. A? Kurde, bo odjeżdża mi fotel. Jedziemy. I co? Skrzyżowanie. Dobra, jedziemy. Zdaliśmy to. Jedziemy. Uwaga, skrzyżowanie. Żeby żaden żul nie wyszedł na, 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 to, na ten... Na... Okej, dobra, jedziemy. A to nie zatrzymali. Nie musimy się zatrzymać. Wspaniale. Dobra, jedziemy dalej. Dojeżdżamy, dobra, super. O nie, teraz będzie ciężkie. Przystąp do ćwiczenia garaż. O Jezu. Dobra, przygotujcie się. O. Opsa. Tu nie, brakuje mi... Nie mam jak, nie mam tu ręki. Żeby ten zagłówek. Bo na te lusterka tu jechać to jest tragedia. Ja tu nie wiem, co z tymi lusterkami mam zrobić. W ogóle zobaczcie, jak to tu działa, te lusterka. Jak się ruszam, to tak się to rusza. Dobra. Jest. Przecież to nie trafi tam. To oni to robią. O! <laughs> Tam widziałem to. Czekajcie. Widziałem ten, widziałem ten słupek. No bo nie widać tak, kurde, no. Słupek, ale... Kurde, minimalnie. To wiecie, to, to, to nie jest różnica jakaś duża. Podpowiadają, aby się wylogować. Kolejne osiemset złotych. Kolejny egzamin. Zigzag Strecke. Zigzag Strecke. Dobra, jedziemy jeszcze raz. O, teraz jest sztos.
Oho, z piskiem! Z piskiem opon jadzie, jedzie Kubica, jedzie Kubica, to on, to on. Człowiek błyskawica, to on, to on. Cały świat się nim zachwyca, to on, to on. To on, to on. Łe, łe, łe. Łe, łe, łe. Łe, łe, łe. To właśnie on, to on. Cały świat się nim zachwyca, on, on. Człowiek Robert błyskawica, on to on. Dobra, pięknie. To on, to on. Cały świat się nim zachwyca, on to on. Dobra. Jedziemy teraz skrzyżowanie. Okej. A, musimy jechać wolno, bo może będzie zielone zaraz. O. Jedziemy, pełna moc. Okej. W ogóle słyszycie mnie? Mam nadzieję, że tutaj mnie słychać. E, dobra, czekajcie, tylko mikrofon ruszę. Okej, garaż. O Jezu, dobra, to jest, to jest ciężki garaż. Ten garaż tutaj zrobić to w prawdziwym życiu jest już łatwiej, szczerze mówiąc. Okej, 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 hopsa. Dobra, i teraz tak. Gdzie to jest w ogóle? Dobra, to musimy... Jest ten słupek? No nie! Proszę, mogę do przodu? No proszę, mogę tak wyrównać. No, no. <laughs> No nie da się, no powiem wam, że jest tak słabo. Jest tak źle zrobiony ten garaż tu. Czy naprawdę w prawdziwym życiu on jest tak zrobiony? Jak ja zdawałem, to ja inaczej miałem. No, no nie, no. Ale w lusterka, te lusterka nie działają jak w prawdziwym życiu. Dlatego nie patrzę w lusterka tutaj. Jest mega ciężko na lusterka. Ja jak jeżdżę na co dzień, to ja na lusterka jeżdżę. Owszem, wycofuję i parkuję. Ale tutaj one działają w dziwny sposób. One nie są, wiesz, to nie jest tak jak w prawdziwym życiu, one się przesuwają, tylko to jest taka symulacja tego lusterka. Dobra. To zrobimy już do perfekcji, nie?
Hopsa. No! Wiecie co? Myślę, że już zdałem egzamin. Możemy iść na mieście zdawać, tak? Uwaga. Teraz jest egzamin na mieście. O. Dobra. Proszę polecenia instruktora. Dobra. Już to zrobimy. Polecenia instruktora, już. Dobra. To jest zapięty pas, czy nie? Skąd ja mogę wiedzieć, czy jest zapięty? Gdzie to jest? Gdzie jest poinformowane, że zapięliśmy? Dobra. Miałem, miałem kierunkowskaz włączyć. Dobra, skręcamy w prawo. Musimy ustąpić pierwszeństwa. Ale nie musimy stanąć. Możemy jechać. Dokładnie. Dobra. Za osiemdziesiąt metrów w lewo. Musimy zmienić pas. Dobra. Super. Patrzymy się w luster. Te lusterko jest źle zrobione, jak widzicie. Ja nic nie widzę w tym. Źle przestawione. No i co? No i panie egzaminatorze, no i ja mówię wtedy tak. Ja nie będę panu dawać łapówkę. Do poprzedniego egzaminatora mówię, ja mnie stać. Mógłby sobie pan kupić za tą łapówkę bardzo fajne rzeczy, owszem, ale mówię, nie będę panu dawał, bo ja po prostu potrafię jeździć i ja sobie dam radę. Ja sobie dam radę, ja sobie zdam samemu. Tak? Okej. I gdzie? dwieście pięćdziesiąt w lewo? Nie, no to jadę tym pasem, to wiadomo. Co ty rąbisz? Co ty rąbisz? Mam swój pas. Gościu. dwieście trzydzieści. Dobra, skręcę w prawo. To nie jest buspas, nie? Dobra. sto siedemdziesiąt w lewo. Dobra, ale tu jest nakaz w prawo, czyli ja muszę zmienić. Kurde, ktoś w lusterku, poczekajcie, bo... Dobra. Za sto metrów w lewo. Dobra, to jeszcze nie teraz. Okay. Ja pojechałem, miałem prosto jechać na tym? Eee.
Dobra, jeszcze raz. G T A było łatwiej. Jedziemy. Za każdym razem jest chyba inna trasa. Chociaż mogą się powtarzać. Co jest? Działa ten G P S? G P S dobrze jest. Ty, on po chodniku przejechał ten, ten autobus. Dobra, sto trzydzieści, sto trzydzieści w prawo, dobra, jedziemy. Za sto w prawo. Skręcamy, po lewej się rozglądamy, czy nikt nie jedzie. Mamy ustąp, ale możemy spokojnie jechać. Ile egzamin będzie trwał łącznie? Godzinę? O Jezu, pięćset metrów w prawo. No dobra. Jedź! To jest... No ale co jest, co jest? Jak ja mam... Powinienem trąbnąć.
Za trzysta w prawo. Jeszcze nie teraz. No ale pomarańczowe jest światło. No jest pomarańczowe, no kurda. Ja, jak ja... <laughs> Było pomarańczowe i już byłem na, na środku. No to przecież już trzeba uciec stąd. O co chodzi, no. Nie da się. Jak jest jakaś osoba, która zdała to w tej grze. Jedziesz jak emeryt, inaczej byś zdążył. Dobra. Jesteś taki mądry? To patrz teraz. Dzień dobry, dzień dobry. Pełna moc! Zgas mi. Na przypasach nie wolno. Dobra. No i tak. No i co? I tak ma być? Trzeba tak właśnie, moi drodzy, wpieprzać się. Po prawej stronie jest wolne, cyk. I tak trzeba jechać. jeden na pięć. A, bo zrobiłem jedno przewinienie. Na pięć. Z jakiego pasa? Jedź! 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 Nie mogę trąbić bez powodu. Dobra, teraz już bez wygłupianki. Bez wygłupianki.
Kurde! Teraz, jeszcze raz, od nowa. Dobra. Jest wszystko idealnie. Ale jest! Jezu! No i co? Ja, ale żeś migacza wrzucił, no. Ale żeś migacz wrzucił. Co trąbisz? Co trąbisz? Przecież nic nie było. Co ty to, o co ci chodzi? A, lewy pas. No to super. No. Czy ja łapówką zdałem? Właśnie, to jest pytanie. Czy tutaj tylko łapówka zadziałała? Czy po Nvidii będzie jakaś inna gra? Ostatnie podejście. Teraz, teraz zobaczycie w stu procentach, patrz. Uwaga! Teraz się szykujcie. Pa.
No co? O co ci chodzi? Ja jadę. Idziemy, no ale ty, ale autobus, no. Aj, czerwone. Ach, te egzaminy. Ach, te egzaminy. Ach, te egzaminy. Dobra, jedziemy. sto dwadzieścia. Prawo. No. I do przodu. Lewy pas. Skręcamy. Bo będziemy w lewo skręcać. Jakie to jest miasto? Centrum, duży ruch. To może być każde. Kraków, Katowice. O, nie wiem. Ale mnie ziewanko wzięło dzisiaj, taka pogoda. Default City. Jedziemy. Dobra.
Mhm. No ale potem nie, nie wiemy, w którym kierunku. Potem nie wiemy, co prosto i co. Kręcić. I gdzie teraz? Aha, dobra, w prawo. Okay. Dobra. Dobra, jedziemy. Kręć w prawo. No dobra, jest pomarańczowe, no kurwa, nie! Nie, przepraszam, nie wytrzymam. Ta aplikacja jest tak zła. No jeżeli ja jestem... Ja już mijam, ja widzę kątem oka, że już dawno to pomarańczowe jest za mną. No i się włącza po sekundzie, po sekundzie się pojawia informacja, że jest zatrzymany egzamin, to nie jesteście w stanie zrobić tej gry. Nie jesteście w stanie tego egzaminu zdać. Bo tam nie ma nawet czasu na ucieczkę z tego skrzyżowania. Tam nawet nie ma tych dwóch, trzech sekund, żeby przejechać. Tam od razu pomarańczowe, pff, ciul. I nie ma. A, a z drugiej strony skąd ja mam wiedzieć, że zaraz będzie pomarańczowe? To mam w sumie dla bezpieczeństwa stanąć na zielonym, tak? Żeby lepiej już wskoczyło pomarańczowe i czerwone i na samym starcie zielonego wystart... No właśnie. Także mówię, zdanie egzaminu w prawdziwym życiu jest prawdopodobnie łatwiejsze o wiele niż tutaj. To się odechciewa. To jest... To mnie aż głowa boli. Ech. Ech.